Jest czwartek, 3 lutego, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania. Zaczynamy od kolejnych wygranych w zdrapkach. 550 tysięcy złotych w Mega Pensji zdobył grający w Dzierżoniowie, a gracz Ekstra Pensji w Jaworznie sięgnął po 208 tysięcy złotych. Z kolei 75 tysięcy złotych trafiło do grającego w Rawiczu, w Superlinie, a czarny kot, biały kot przyniósł grającym w Białymstoku i Połajewie po 44 tysiące złotych. W tym roku w zdrapkach wypłaciliśmy łącznie ponad 99 milionów złotych. A już jutro rozpoczynają się 24. Zimowe Igrzyska Olimpijskie. Z tej okazji totalizator sportowy sponsor generalny polskiej reprezentacji olimpijskiej przygotował specjalną akcję promocyjną, w której do zdobycia są gadżety olimpijskie. Więcej informacji na lotto.pl. A wczoraj gracz Multi Multi sięgnął w Lubinie po 250 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam do gry. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby: 46, 42, 75, 14, 43, 59, 66, 58, 78, 67, 11, 32, 40, 22, 49, 62, 10, 16, 51 i liczba 53. Ta liczba jest plusem. Ze wszystkich gier Lotto wygraną najłatwiej w Mini Lotto. Wczoraj po ponad 313 tysięcy złotych sięgnął grający w Lublińcu. Gratuluję i zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 7, 17, 2, 13, 39. W puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, a do wygrania jest 250 tysięcy złotych. Losowanie kaskady przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 19, 15, 22, 23, 6, 10, 11, 14, 21, 3, 8, 9. Warto zagrać o 2 miliony złotych w super szansie. Wystarczy tylko aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Oto szczęśliwy numer. 7, 7, 7, 8, 7, 7, 6. Gratuluję wygranych. W ekstra pensji do wygrania jest dodatkowa pensja na 20 lat. W zależności od stawki może być warta nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. 25, 28, 17, 10, 35. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 3. W ekstrapensję warto grać z opcją ekstra premii. Wygrana premia wypłacana jest od ręki i może być warta nawet 1 000 000 złotych. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. 31, 17, 28, 2, 10. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 4. I przed nami najważniejszy moment programu, losowanie szóstki w lotto. Dziś trafienie 6 liczb może dać wygraną wartą ponad 8,5 miliona złotych. Trzymam kciuki za nowych lotto milionerów i zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. 7, 48, 20, 12, 25, 38. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 23, 19, 14, 20, 46, 5.
Wyniki losowań znajdą Państwo na lotto.pl. Tam można też grać na przykład w Eurojackpot. Losowanie tej gry już jutro, a do wygrania jest 45 milionów złotych. Wieczór z grami Lotto dobiega końca, ale już zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady, które poprowadzi Maria Zwierzyńska. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 45 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.